Kocham cię niezmiennie. Od kiedy próbuję sobie przypomnieć? Chyba od zimy białej. Tak się zaczęło banalnie. Gdy płatki tańczyły z wiatrem, a mróz skuwał rzeki krami. Ty się pojawiłeś, by ciepłem słów otulić. Zaiskrzyło. Ciąg dalszy nieprzewidywalny. Z dnia na dzień coraz bardziej topniały lody między nami. Już wiedziałam, serce tak dużo mówiło. Miłość jest jak mnóstwo kwiatów, a wśród nich ta jedyna się ukrywa. Czasem ta ostatnia, niepowtarzalna. Kocham cię niezmiennie, chociaż czas do przodu gna. Wiosna pierwsze oznaki daje. Słońce złote wstęgi na ziemię śle. A ja nadal kocham cię. Bólem rozstania miłość spotęgowana i myśl skryta gdzieś głęboko na dzienne światło się wymyka. Czy los przekorny nie zagra nutami huraganu na wiosny tle? Czy nie zgubię do ciebie swoich myśli? Bo ścieżki potęgi bywają kręte. Tymczasem kocham cię niezmiennie.